Cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak wyglądają chryzantemy na początku października. Chryzantemy cięte, doniczkowe, sterowane, drobnokwiatowe. Tu są chryzantemy drobnokwiatowe, sterowane. Jak widać, kotek przyszedł. Jak widać, kolor się już pokazuje. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobają moje filmy. Kotek się bawi. To mam tutaj pierwszy rok i nie wiadomo, czy coś z nich będzie, czy coś tam pokażą. Coś tutaj pokazuje się jakiś wrzosowy kolor, ale jakiś jestem sceptyczny co do tej odmiany w tym roku. Te niezawodne, wrzosowate, piękne, duże będą, naprawdę duże. Puszczają kolor. Piec już raz w tym roku już chodził. Był lekki przymrozek. Jak widać, tak wygląda.
Tutaj mamy taki pierwszy rok, zamówiliśmy sadzonkę. Jak widać, tak wygląda. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Jak się podoba, łapkę w górę, komentarz. Zostawcie subskrypcję, oglądajcie moje wcześniejsze filmy. I do następnego. Cześć!